Witam serdecznie, z tej strony Mirosław Zelent. Dziś oddaję w Państwa przeglądarki pierwszy odcinek zarówno kursu PHP, jak i MySQL-a. Ten odcinek jest wspólny dla obu kursów. Dlaczego? To zaraz wyjaśnię. Otóż przedstawię w tym filmie instalację tzw. pakietu XAMPP, a będzie on nam potrzebny zarówno w kursie PHP, jak i w kursie MySQL-a. Co to jest ten pakiet XAMPP? No, tak jak powiedzieliśmy w odcinku będącym przeglądem technologii webowych, plik skryptu PHP, który może też zawierać zapytania MySQL-a, jest umieszczony na serwerze, a nie lokalnie na naszym komputerze i przeglądarka zwraca się do serwera o wykonanie tego kodu PHP i serwer to robi, po czym zwraca nam jedynie wynik działania już wykonanego przez interpreter PHP skryptu na serwerze. Ani jedna linia, na przykład kodu logowania, nie trafia na nasz komputer, bo można by to było podejrzeć. Nie, ten kod wykonuje się na serwerze, gdzie jest zainstalowany tzw. interpreter poleceń PHP, a my dostajemy jedynie rezultat wykonania tego skryptu. W związku z czym, żeby móc programować w PHP albo wykonywać zapytania do bazy danych MySQL, potrzebujemy serwera. A na serwerze tym potrzebujemy zainstalowanego interpretera poleceń języka PHP oraz zapytań MySQL-a. Oczywiście hosting na serwerze można sobie wykupić albo wziąć darmowy, lecz wyświetlający reklamy. Ale to rozwiązanie ma swoje wady. Po pierwsze, trzeba po każdorazowej zmianie w pliku przesłać go protokołem FTP na ten serwer, zaczekać, aż plik tam trafi, po czym ściągnąć przez internet tę odpowiedź serwera, a może i przy okazji parę reklam, jeśli jest to darmowy hosting. Nie, to bez sensu. Lepiej jest zainstalować na swoim komputerze lokalnym serwer. Ale taki serwer, który jest widoczny tylko na naszej lokalnej maszynie, nie jest widoczny dla nikogo w internecie. Możemy to zrobić, bo przecież mamy specjalny adres IP w naszej karcie sieciowej do tego celu przeznaczony 127.0.0.1, czyli tak zwany localhost. Taki nasz prywatny, widoczny tylko dla nas serwer. No i cała praca odbywa się lokalnie, na naszym dysku, a to wszystko bez żadnych opóźnień i bez żadnych udziwnień. To będzie taki nasz własny poligon doświadczalny do ćwiczeń w PHP i w MySQL. Nic nie zepsujesz, będziesz pracować szybko i na własnym podwórku. Czego chcieć więcej? W dodatku nic nie stoi na przeszkodzie, żeby potem taki serwis już gotowy po prostu przekopiować z naszego lokalnego serwera na taki serwer działający już w internecie i dostępny dla internautów. No dobra, ale co to jest ten XAMPP? Serwer, tak? No tak, oczywiście, chociaż nie tylko. Nazwa XAMPP to akronim, czyli wyraz powstały od pierwszych liter słów. Programiści mają takie trochę zboczenie zawodowe, że często nazywają swoje projekty roboczo akronimami. Rozszyfrujmy zatem słowo XAMPP.
X to taki krzyżyk, czyli po angielsku cross. To jest żaluzja do słów cross-platform, czyli domyślamy się, że jest to środowisko wieloplatformowe. Wpiszmy słowo XAMPP w Google i wejdźmy na stronę apachefriends.org. I faktycznie widzimy Windows, Linux, OS X. Żyć nie umierać, każdy może skorzystać. Literka A w akronimie wzięła się od słowa Apache. To jest paczka naszego serwera. Apache jest obecnie najchętniej stosowanym serwerem w internecie. No to teraz literka M. Jakieś pomysły? No to będzie rzecz jasna MySQL, prawda? Czyli paczka obsługująca współpracę z bazami danych, w tym rzecz jasna obsługę zapytań SQL. No to literka P. No oczywiście, nic innego jak PHP, czyli będziemy mieli zainstalowany interpreter poleceń PHP, więc nasz serwer będzie mógł wykonywać skrypty PHP. No dobra, ale tu jest jeszcze jedna literka P. Ano rzeczywiście, P, po prostu Perl, proszę Państwa. Perl to jeden z najstarszych i najbardziej rozwiniętych języków skryptowych, tak naprawdę PHP czerpało z niego pełnymi garściami. Perl został wyparty w wielu zastosowaniach przez młodsze i nieco prostsze w użyciu właśnie PHP. O Perlu nie wspominałem w przeglądzie technologii webowych, bo tworzenie skryptów w tym języku najczęściej służy do wykonywania różnych funkcjonalności serwera. Na przykład świetnie się Perl nadaje do pisania programów manipulujących plikami tekstowymi, wykonujących jakieś obliczenia czy manipulacje na danych. Tak zwane skrypty CGI najczęściej są pisane właśnie w języku Perl. Dzięki CGI możemy na stronie www na przykład wyświetlać aktualny czas i datę serwera. Interpreter Perla jest dostarczany wraz z XAMPP-em, to jeszcze tradycja z systemu Unix, a także dlatego, iż Perl to również jest język wieloplatformowy. Okej, no to już wiesz, co będziemy instalować. Nasz własny, lokalny, widoczny tylko dla nas serwer, w dodatku obsługujący bez problemu PHP i MySQL. Warto dodać, iż XAMPP to paczka złożona jedynie z oprogramowania open source, czyli zupełnie darmowa. Na co my właściwie jeszcze czekamy? Do dzieła. To może najpierw instalacja w Windowsie. Uruchamiamy pobraną paczkę. Tutaj dajemy OK, nie będziemy i tak instalować XAMPPa do podanej tutaj ścieżki w Program Files, więc uprawnień nam wystarczy. Next, next i pozostawimy sobie tutaj ten szybki do znalezienia folder C XAMPP, po prostu. Tu możemy odznaczyć tego checkboxa, to wtedy nie otworzy nam się przeglądarka z wpisanym adresem z informacjami o instalatorze o nazwie Bitnami. No i idąc dalej pozostaje nam się uzbroić w cierpliwość, aż wszystko się rozpakuje i zainstaluje, a może to chwilę potrwać. Po ukończeniu instalacji zobaczymy na ekranie opcję uruchomienia panelu kontrolnego XAMPPa. Ja sobie to odznaczę, bo chcę Wam pokazać, jak ten panel znaleźć na dysku.
Wchodzimy na dysk C, jak się zapewne domyślamy, do folderu XAMPP. I panel kontrolny to tak naprawdę program o nazwie XAMPP Control Exe. Uruchamiamy i czekamy chwilę na pierwsze uruchomienie, to też może chwilę potrwać. Widzimy też, że pojawiła się tutaj taka charakterystyczna ikonka w trayu, ona już tam zostanie. OK, to jest panel kontrolny. Jedyne, co trzeba zrobić, to uruchomić serwer Apache, no i usługę MySQL, żeby działały bazy danych. To zielone tło oznacza właśnie, że nasz serwer już bezproblemowo działa. Można to sobie zamknąć, bo ten program i tak pozostanie w trayu. Gdybyśmy kiedykolwiek mieli problemy z panelem kontrolnym i jego działaniem, to można też skorzystać ze starterów konsolowych. To będą pliki xampp start exe albo pojedynczo Apache start i potem MySQL start. Są to pliki bat, czyli batch files, skrypty powłoki. I teraz najważniejsze, jak przekonać się, że serwer rzeczywiście działa? Wchodzimy w przeglądarkę internetową i wpisujemy adres localhost albo ewentualnie 127.0.0.1. Jeżeli naszym oczom ukazuje się taka strona startowa XAMPP, to znaczy, że serwer działa i masz prawidłowo zainstalowanego XAMPPa. Gdy serwer nie jest włączony, to zobaczymy, że ta strona nie będzie mogła się wtedy prawidłowo wyświetlić. Można sobie tutaj też w panelu skonfigurować auto włączanie usługi Apache i MySQL wraz ze startem tego panelu kontrolnego, jeśli ktoś ma ochotę. I to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o Windowsa. Teraz pora na Linuxa. Mam tutaj opartego na Debianie Linuxa Elementary. Ze strony Apache Friends pobrałem plik z rozszerzeniem run z instalką pakietu XAMPP. Zmieniłem jedynie nazwę paczki na po prostu xampp.run, żeby było prościej wpisać w terminalu. Najpierw zaloguję się na roota komendą switch user domain superuser, sudo su, prawda? Najpierw nadam plikowi prawo do uruchomienia go, a nawet pełne prawa, czemu nie? Chmod 777 xampp.run. Można sobie też ewentualnie wpisać chmod plus x, prawda, żeby tylko nadać prawo do uruchomienia. Ok, uprawnienia nadane. Gdyby ich nie nadać, to możemy dostać komunikat permission denied, prawda? No to teraz, jak to ma standardowo miejsce przy uruchomieniu aplikacji? Kropka, prawy slash i nazwa pliku, czyli xampp.run. Jeżeli otrzymasz w tym momencie komunikat o treści cannot execute binary file, to prawdopodobnie instalujesz wersję 32-bitową XAMPPa na 64-bitowym systemie, no albo odwrotnie. Właściwą paczkę możesz odnaleźć zawsze w dziale Download na stronie Apache Friends, prawda? Tam można wybrać wersję. Pojawia się nam instalator. Najlepiej zainstalować wszystko, co się da. Widzimy informację, że pakiet zainstaluje się do katalogu głównego, do podfolderu opt lamp. Czemu lamp? No już nie ma X-a, tylko jest literka L, no bo jesteśmy na Linuxie, L jak Linux, prawda? Odznaczymy lekturę na temat instalatorów Bitnami i lecimy z instalacją.
Po jej zakończeniu, analogicznie jak w Windowsie, możemy od razu uruchomić panel kontrolny, ale ja to sobie odznaczę, żeby Wam pokazać, jak go uruchomić z terminala. Jestem już na roocie, zatem jedynie przechodzę, używając polecenia cd, czyli Change Directory, do katalogu głównego. Prawy slash, potem opt, lamp. I zobaczmy, co tam się w tym katalogu znajduje poleceniem ls. No, jak myślicie, który plik to panel kontrolny? No, rzecz jasna będzie to manager linux.run. Dla pewności dajmy uprawnienia chmod 777 manager linux.run. I teraz kropka kreska manager linux run, żeby uruchomić. Na zakładce Manage Servers możemy włączyć sobie jeszcze serwer MySQL klikając Start. A my w międzyczasie sprawdzimy w przeglądarce, czy serwer działa. Wpisujemy localhost. Tak jest, mamy poprawnie załadowaną stronę startową, wszystko jest OK. Zatrzymajmy serwer. I sprawdźmy. Teraz już nie powinno działać. OK, no to tyle Linux. Teraz OS X. Uruchomimy pobraną paczkę DMG i już po chwili dostajemy się do podmontowanego instalatora. Uruchamiamy, wpisujemy hasełko i przeprowadzamy standardową instalację, podobnie jak w Windowsie czy na Linuxie, klikając po prostu Next. Odznaczę uruchomienie panelu kontrolnego zaraz po instalacji, bo chcę Wam pokazać, jak go znaleźć samodzielnie. Nie będzie to jakoś specjalnie trudne, bo wystarczy nam przejść do Launchpada. Mamy tutaj sekcję XAMPP inne, prawda? I tu jest skrót do launchera na OS Xa. Podajemy hasełko i naszym oczom ukazuje się taki sam panel jak przed chwilą w Linuxie. Na tej zakładce mogę włączyć MySQL-a, pamiętamy. To jeszcze test serwera. Włączymy Safari i tutaj wpiszemy localhost. Naszym oczom ukazuje się poprawna strona startowa serwera, czyli wszystko działa. Zatrzymanie serwera powinno sprawić, że ta strona startowa już poprawnie wczytywana nie będzie. Tak jest. I to tyle, jeżeli chodzi o instalację pakietu XAMPP. Mamy swój własny, działający, prywatny serwer do zabawy z MySQL-em i PHP-em. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam serdecznie.